Nicole ma jednego burgera, ale jakiego apetycznego, a Britney ma ich aż 10. Wow, a Julie ma ich ze 100. Ekstra. Spróbujmy ich szybko. Zacznijmy od Nicole. Z chęcią. Akurat bardzo zgłodniałam. Wow, jakie to jest pyszne. Ech, szkoda, że jest tylko jeden burger. Britney, teraz ty. Jeszcze nigdy nie jadłam takich ogromnych burgerów. O, jakie to pyszne. Dziewczyny, mam czystą buzię? Britney, w twoim stylu. Teraz czas na moje 100 burgerów. Jestem bardzo głodna, więc zjem je z łatwością, ale na początek zbuduję wysoką burgerową wieżę. Widziałyście, jak fajnie mi to wyszło? O nie, zaraz się zawali. A ja też! Julie, nic ci nie jest? Tak, wszystko ze mną w porządku. Zeszła mała lawina burgerów, ale ja jestem cała. Te burgery naprawdę są takie pyszne. Nicole dostała jedno jajko, Julie ma 10, a Britney ma aż 100 jaj. Ciekawe, co będziecie z nimi robić. Zacznijmy od Nicole. Dlaczego od razu ja? Dobra, nic na to nie poradzę. Będę musiała to zjeść. O nie, to jest okropne. Surowe jajko jest bardzo niesmaczne. Smażone jest o wiele lepsze. Ale mimo wszystko dałam radę. Teraz moja kolej. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę rozbić wszystkie te jajka naraz za pomocą katany. To będzie niesamowite. Podrzucam jajka, wyciągam katanę, nastawiamy się na mocne uderzenie i... A ja! A teraz łapiemy. O rany! To było niesamowite! Dziękuję. A teraz wypiję te jajka przez słomkę. Nigdy jeszcze nie próbowałam pić surowego jajka i wiem czemu. To paskudne. Rzeczywiście jajka są pyszne tylko jak są smażone. Brrr. Britney, teraz ty. Jak ja mam ogarnąć taką górę? Okej, spróbuję zacząć od jednego jajka. Britney, nie! Tylko nie od tego. Ojej! Jajeczna piramida zaraz runie. Nie! Tylko nie na mnie! A, to straszne! Britney, jak się masz? To okropne! Jestem cała w jajkach. Chociaż to nawet śmieszne. Patrzcie, jakiego mam fajnego pączka. A ja mam ich 10. A ja mam całą górę ze 100 pączków. Co za fart! Tak, tak, zaczynamy ode mnie i już nawet wymyśliłam, jak zjem mojego pączka. Będę go jadła jak prawdziwa dama. Za pomocą noża i widelca. To będzie super! Pełne wdzięku i równie smaczne jak rękami.
To jest niesamowite. Dziewczyny, nawet nie śmiejcie mnie pospieszać. Mam tylko jednego pączka i chcę się nim w pełni nacieszyć. Jaki on jest smakowity. A ta polewa. Coś pięknego. Skończyłam. Julie, teraz ty. Nareszcie. Nie jadłam pączków od tak dawna, że chcę ich jak najszybciej spróbować. Wow, jakie pyszne! O tak, i czemu ja nie jadłam tak dużo pączków naraz? To jest 10 razy smaczniejsze. A z tego ulepię taką kulkę i zjem. Niam, najadłam się. Nicole, kontynuuj. Dobrze, od której strony by zacząć? Wiem. Ułożę wszystkie pączki w wieżyczkę. To będzie coś niesamowitego. O rany, żeby kontynuować, przyda mi się drabina. Wychodzi mi prawdziwy pączkowy wieżowiec. Myślisz o tym, co ja? No. I na koniec ostatni. Nie, nie, nie. Co z moją górą pączków? O nie, zaraz się przewrócę. Co z tobą? Nic mi nie jest, ale nie róbcie tego więcej. Czerwona papryczka, to straszne. Nie zazdroszczę, Nicole ma ich 10, a Julie aż 100. Dziewczyny, trzymajcie ją, bo zaraz się przewróci. Julie, dojdź do siebie, a my zaczniemy od Britney. Ona ma najwięcej szczęścia ze wszystkich. Naprawdę muszę zacząć pierwsza. Ta czerwona papryczka wygląda tak przerażająco. Ugryzę mały kawałek. O nie, jakie to ostre! Ach, to wszystko. Kto następny?
What?
Kto? No właśnie, kto będzie następny? O nie, ja? To straszne, jeśli Britney zareagowała tak na jedną papryczkę. To co się stanie, jeśli ja zjem 10? O rany, mamusiu! Dziewczyny, czuję, że wszystko się we mnie gotuje. Jeszcze troszkę i ogień wydostanie się na zewnątrz. Uff, chyba przeszło. Dzięki, Julie. Teraz twoja kolej. Nie, proszę! My zjadłyśmy, więc i ty musisz. Boję się. Wezmę wszystko naraz, żeby jak najszybciej z tym skończyć. O nie! Już czuję, że w środku mam pożar. O rany, pomóżcie mi! Jest mi bardzo gorąco! To straszne! Padnij! Biedna Julie, trzeba jej jakoś pomóc. O, Nicole, nie wiedziałam, że jesteś strażaczką. Likwidacja pożarów to moja druga praca. Trzymaj się, Julie, zaraz będzie lepiej. Gotowe. Ogień ode mnie daleko nie ucieknie. Dzięki, Nicole. Nicole ma jednego chipsa Pringles, Julie ma całe opakowanie, a Britney dostała całą ścianę z chipsów Pringles.
Super! Zaczniemy od Nicole, bo ma najmniej ze wszystkich. To nie jest nawet chips, a jakiś okruch. Chwileczkę. Jestem teraz naukowcem. Przy użyciu lupy i pensety bez problemu mogę chwycić mojego malutkiego chipeska. Wspaniale! Udało się. A teraz spróbujmy. Ech, pod lupą wydawało się to większe i bardziej apetyczne. Ale mimo wszystko to jest bardzo smaczne. Julie, teraz ty. Z chęcią! Ej, a czemu to opakowanie się nie otwiera? No dalej! Przestańcie się śmiać. Znam jeden sposób, dzięki któremu na pewno otworzę opakowanie. Gotowe. Piła mi pomogła. A teraz podrzucam opakowanie i łapię wszystkie chipsy buzią. Niesamowite. No i co, dziewczyny? Podoba wam się taka sztuczka? Aj! Zapomniałam o opakowaniu. Jaka ona jest śmieszna! Niech Julie sobie odpocznie, a ja zajmę się swoimi chipsami. Mam niesamowite szczęście, tu jest tak dużo różnych smaków. Chcę spróbować ich wszystkich. Ale super! Dziewczyny, ze mną wszystko... Oj, chyba jeszcze sobie odpocznę. O tak, uwielbiam chipsy. Chcę je zjeść wszystkie. Britney, przestań rzucać opakowaniami. Aj, dobra, założę kask. Tak będzie bezpieczniej. Julie, uważaj na opakowania. Ojej, biedactwo, też by jej się kask przydał. Mam tego dosyć, nie zniosę tego dłużej. Trzeba zniszczyć tę ścianę z chipsów. O nie! Super to wymyśliłaś, przybij piąteczkę. Dziewczyny, chipsy mnie zasypały. Jakie apetyczne żelkowe oko. A Britney ma ich aż 10. A ile ma Julie? Tak, 100 żelkowych oczu, rewelka. Mogę zacząć? Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jakie słodkie! Zaraz ocenimy smak. Wow, pyszne! A w środku jest taki smaczny żel. Palce lizać. A teraz ja. Ej! Nie, teraz moja kolej. Założę wszystkie żelkowe oczy na palce i zjem. Och, jak to fajnie wygląda! Britney, przypominasz chomika. O tak, co za wyżerka. Dlaczego nikt wcześniej nie powiedział, że żelkowe oczy są takie pyszne? Skończyłam. Oj, zakrztusiłam się. Dziewczyny, pomóżcie mi! Dzięki, Julie, uratowałaś mnie. Od razu mi lepiej. Ale chcę jeszcze. No na pewno, to wszystko jest moje i nie mam zamiaru się z nikim dzielić. O tak, ale to jest dobre szaleństwo. Tak się cieszę, że dostałam taką ogromną porcję. Miam, miam, miam. Stój, Nicole. Nie pozwoliłam nikomu jeść moich żelkowych oczu. Muszę szybko napchać nimi buzię, zanim dziewczyny mi je podkradną.
O tak, co za uczta. Zostały mi dwa ostatnie żelkowe oczy. Myślicie, że to dla was? Oczywiście, że nie. To jest tylko dla mnie. Zjadłam. Ojej, co się dzieje? Na mojej buzi pojawiły się dodatkowe oczy. Trzeba było się podzielić.
Hello.
Dzień dobry. Proszę spojrzeć. Nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Nie wiedziałam i co mam robić. Do pudełka. Proszę wejść do pudełka, mój złociutki. Niedługo cię odbiorę. Ale na razie siedź tutaj. Co? A ja mam kota. Co robić? Nie chcę go tu zostawić. Ojej. Mam pomysł. Schowam go tak pod bluzką. Ojej, doktorze, jestem w zaawansowanej ciąży. Wpuść mnie. Trzeba cię osłuchać. Ojej. Co to za dźwięki? To nie przejdzie. Wiem, co masz pod bluzką. To kot. Nie, proszę, nie zabieraj mi go. Chwileczkę. Podejrzanie wyglądasz. Trzeba to sprawdzić. Aha, kogo ty tu chowasz? Żółwia? Nie wolno wchodzić z żółwiami. Idzie do pudełka. Paskudny lekarz. Co? Ja mam ze sobą ulubionego karalucha. Kurczę, co robić? Mam pomysł. Powiem, że mam ból głowy. Ojej, doktorze, tak mnie boli głowa, wpuść mnie. Oczywiście, wchodź. Cześć, co ci się stało? Nic, spójrz, przemyciłam mojego przyjaciela, oto i on. Mój kochaniutki karaluch, chcesz zobaczyć? Nie! Nic nie rozumiesz, jest taki przyjazny. Dzień dobry. Proszę wejść. Dziękuję. Czekaj, kogo tam masz? Nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Daj mi go. Teraz możesz iść. O nie, mój ślimaczku. Nie zostawię cię tutaj. Zaraz coś wykombinuję. Dobra. Poczekaj chwileczkę. Założę fartuch i będę udawać, że jestem kucharką. Dorzucę też czapkę. Okej. Na dnie położę ślimaka i przykryję go owsianką. Myślę, że uda mi się go przenieść. No idealnie. Chwila, co tam chowasz? Pusto? Fuj, obrzydliwa kasza, przechodź. Udało mi się. O, jedzie coś smacznego. Daj mi to, proszę. Trzymaj. Fu, co za paskudna kasza, nie chcę tego. Chwileczkę, zobacz, co tu mam. Mój słodziutki ślimaczek, chcesz? O, jaki fajny.
Okej. Z czym ty tu przyszłaś? Nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Daj mi to. Teraz można. Jaki słodki, pogłaszczę cię. Kurczę, co robić? Ja mam rybki. Chcę je przemycić. O, mam pewien pomysł. Założę fartuch i wezmę to. Moje słodkie rybeńki, nie zostawię was. Lekarz się nie domyśli. Miałam naprawdę świetny pomysł. Dzień dobry, ja do pokoju numer 6. Muszę zrobić zastrzyki. Proszę, proszę, oczywiście. A my będziemy się tutaj z tobą bawić. O, dzień dobry, siostro. Zobacz, co mam. Nalewamy szklankę wody. Byłam pewna, że mi się uda was przenieść. Czas na drugą rybkę. Moje kochaniutkie. Zobacz, co tu mam. Serio, są naprawdę złote. Ojej, co to jest? Ryba? Jak się tu dostała? Wypiłaś moją rybę. Proszę przejść. Co za piękność. Jest niesamowita. Nigdy nie spotkałem nikogo takiego. Chyba się zakochałem. Wow, chwileczkę. Dzień dobry, muszę przejść. Dziękuję za komplement. Ojej, słabo mi. Ratunku! Pomocy! Jesteście tacy śmieszni. Spadam. Ja też. A ty dokąd? Czekaj. Dobra, wchodź. Jestem. O. Proszę mi nie rzucać tych spojrzeń. Tu są moje chomiki. Moje słodkie chomiczki. A, rozumiem. Chodź tu, mój kochaniutki. Stęskniłeś się za mną, co? Co to za spanie w pracy? Muszę tam przejść. Proszę spojrzeć na tabliczkę. Żadnych zwierząt. Dzień dobry, mogę przejść? Proszę, proszę. Kurczę, nie chcę nikomu oddawać mojego szczurka. Co robić? O, mam pomysł. Przyda mi się ta kratka. Zdejmę ją. No chodź, mój kochaniutki. Jestem pewna, że znajdziesz właściwą drogę. To było proste. A teraz idę do pokoju. Dzień dobry. Proszę pokazać torebkę. Co? Ser? I to wszystko? Tak, bardzo go lubię, dziękuję. Okej, muszę tylko znaleźć kratkę. O, tu jest. Gdzie mam tu mój serek? Akurat mi się przyda. Co ona wyprawia? Gdzie jest mój szczurek?
Mam nadzieję, że już jesteś na miejscu. Oczywiście. Mój słodziaczek. Uwielbiam cię. Pogłaszczę cię. Co to ma być? Żadnych zwierząt. Jak to? Mój ulubiony doktorze, proszę. Do pudła szybko. Poczekaj na mnie, proszę. Fu, co za ohyda. Przechodź. A ja mam tu psa, co mam z nim zrobić? Mój kochany piesku, nie zostawię cię. Padłam na świetny pomysł. Okej. To zdejmuję. Kapelusz poprawiam. Zdejmuję część z wędki, a na koniec zakładam okulary. To jest to. Teraz wyglądam jak niewidomy. Chodź, przyjacielu, idziemy. Chwileczkę, nie wolno tu wchodzić z psami. O, przepraszam, jesteś niewidoma. No to w porządku. O nie! Moja piłeczka! Kurczę! Co się dzieje? Dokąd ty biegniesz? Nic nie rozumiem. Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? Nic nie rozumiem. Chwileczkę, zatrzymaj się. Mam cię. Zaraz oberwiesz. Chwileczkę, czyli nie jesteś niewidoma? Wynocha mi stąd. Razem z psem. Kurczę. No dalej, na bank mi się pofarci. No dalej, maszyno, nie zawiedź mnie. Chcę coś smacznego. Skittlesy! Szczęście jest dziś po mojej stronie. Ja też powinnam mieć farta. Chcę coś jeszcze pyszniejszego, żeby Mia była zazdrosna. No dalej, dalej, automacie. Co? Karma dla psów? Nie tego się spodziewałam. Dobrze ci tak, Jennifer. Nie ma mowy, dostanę swój smakołyk. O, jakiś magiczny przycisk. Naciśnijmy go razem. Ojej, co się dzieje? Oto i moi goście. Cieszę się, że mogę was powitać w challenge'u. No co, czas naciskać przyciski. Wybieram pomarańczowy. Na pewno mi się poszczęści. Świetny wybór, Jennifer. Co mamy na tablicy? To Nutella. Naprawdę masz szczęście, bo mam tu wiadro Nutelli i jest całe twoje. Ojej, jak pysznie pachnie, to Nutella. Tego smaku nie da się z niczym pomylić. Lej więcej, klaunie, nie oszczędzaj.
Jak sobie życzysz. To wszystko, co do ostatniej kropli. Ojej, wiaderko wylądowało mi na głowie. To chyba znak, że Nutella się skończyła. Jeśli pechowa Jennifer została oblana takimi pysznościami, to ja też będę mieć farta. Masz rację, Mia. Dostaniesz pianki marshmallows. Mam tu ich ogromną paczkę, na bank nie będziesz głodna. Ojej, to deszcz marshmallows. Chcę złapać je ustami. Udało się. Mam świetny pomysł. Jennifer,
Hmm?
podstaw tu swój policzek. Mia, co ty robisz? Daj spokój, nie krzycz. Co to za pianki bez Nutelli? Pyszota. Ale fajnie to wymyśliłaś. Ojej, Mia ma całe opakowanie pianek. Może podzieli się ze mną. Mia, no hej, dawno się nie widziałyśmy. Dasz mi jedną piankę? Chcesz marshmallows? Pewnie, proszę. Co ty robisz? Nie zamierzam się z tobą dzielić. To są moje pianki, co oznacza, że sama je zjem. Co za chciwuska. W takim razie będę miała własne pianki. Przykro mi to mówić, ale na ekranie nie ma żadnych pianek, moja droga. Ojej, co to jest? Moja głowa, ostrożnie! To oczywiście nie są miękkie marshmallows. A, to papier toaletowy. To jest świetna okazja, żeby zrobić psikusa Mii. To kara za jej chciwość.
What?
Co się dzieje? To papier toaletowy? Czemu on jest wymazany? Ej! Musisz bardziej pilnować swoich smakołyków, łakomczuchu. Teraz jestem cała w tym czymś. Chcę jak najszybciej wziąć prysznic. Żadnych pryszniców, kochana, tylko ty i guziki. No i dobra, wcisnę dwa naraz. Świetna decyzja, uwielbiam aktywnych gości. Miód i mąka, o tak Mia, to będzie spektakularne. Zdejmuję pokrywkę i zaczynamy. Ojej, coś mi się leje na głowę. Coś bardzo słodkiego. To miód, uwielbiam miód. Cieszę się, że ci się podoba. A teraz część rozrywkowa. Co za uczta. Nie ruszaj się tam. Ojej, coś się na mnie sypie. Coś białego. To śnieg? Nie, to chyba mąka. Zgadłaś, smacznego. I z czego mam się niby cieszyć? Nie wiem, Mia, ale wyglądasz jak ciasto na pierogi.
What?
Mniej gadania, więcej działania, Jennifer. No dobra, ten różowy przycisk wygląda nieszkodliwie. I przyniósł ci chrupiące kółeczka unicorn. Gratulacje. Ojej, jestem gotowa. No to nie będę kazał ci czekać. Otwórz szeroko usta, Jennifer.
Co za pyszności! Smacznego, moja droga! Bo szczęście może się odwrócić w każdej chwili. O, wiem! Mam przecież wiaderko po Nutelli. Można w niego zbierać kółeczka. Dzięki temu o wiele łatwiej je zjem. Są przepyszne. Można nabrać całą garść naraz. Jennifer, cieszę się, że jesteś szczęśliwa. A żebym była jeszcze bardziej szczęśliwa, trzeba coś dodać. Co ci chodzi po głowie? A, już rozumiem. Mleko oczywiście. Co to za śniadanie bez mleka? Bardzo sprytnie, Jennifer. No, od razu inna sprawa. Podstawię moje wiadro pod strumień. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Hej, klaunie, a co ze mną? Patrz, nacisnęłam przycisk. Pospiesz się i zrzuć mi coś smacznego. Nie chcę cię smucić, Mia, ale nie sądzę, że psie jedzenie można nazwać smacznym. Ale na pewno będzie zabawnie. Fu, co za smród. Nie na to liczyłam. Wystarczy, przestań. Nie chcę już się bawić w żadne twoje gierki, klaunie. Dopóki jesteś w tym pudełku, Mia, obowiązują moje zasady. Kiedy stąd wyjdę, lepiej trzymaj się z daleka. Nieźle wyglądasz, Mia. Z przyjemnością się na to patrzy. Ale nie mam czasu. Nacisnę kilka guzików na raz. Odważna decyzja, jak każda odważna decyzja ma swoje konsekwencje. Oto moje ulubione połączenie. Zaczniemy od jajek. Ojej, to boli. To jakieś kamienie?
Oh, man!
O nie, to surowe jajka. Kurczę, co za pech. Prosto w twarz. No i jak, Jennifer? Pamiętasz? Wcisnęłaś dwa przyciski. Co? To jeszcze nie wszystko? Nie wszystko, teraz pióra. Ojej, to pióra, jakich dużo. Moje szczęście naprawdę się skończyło. Wyglądam teraz jak kurczak. To przez ciebie, klaunie. Te pióra naprawdę ci pasują, Jennifer.
What?
Z czego się śmiejesz? Naciskaj guzik, Mija, dalej. Dobra, niech będzie ten. Wow, no co za szczęście! Tabasco! Mia, trzymaj się mocno i lepiej nie otwieraj ust. Dzięki za wskazówkę. Mógłbyś po prostu nie polewać mnie tym sosem. Takie są zasady, Mia, dlatego musisz to jakoś wytrzymać. Dzięki Bogu już koniec. Ojej, jednak ten sos wpadł mi do ust. I ja płonę! To niesamowite, co za zabawa! Ojej, pomocy, straż! Nie trzeba było oblewać ludzi sosem tabasco. Dobra, Mia, pomogę ci. Założę swój kostium, teraz jestem jak prawdziwy strażak. Na razie ugaszę te płomienie. Uff, dzięki. Teraz jestem cała mokra, ale przynajmniej nie płonę. Dobra robota. No to super, uważam challenge za udany.